W tym odcinku dowiecie się o 8 sposobach na szczęście.
Skipping C.
Zaczynamy. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
W tym odcinku rzucamy przed Was kolejną dawkę Espresso Doppio, czyli nie tylko podwójna kofeina, ale podwójna inspiracja, motywacja na dany dzień.
Kapeczka goryczy. Gibkie ciała. Perliste głosy i gibkie ciała <laughs> pokażą, że to działa.
Piotrze, ludzie często komplikują rozwiązania swoich problemików.
Michale. Komplikują rozwiązania problemików. A to ciekawe powiedziałeś, że nawet jak problem mały, to już komplikacja.
No, albo uważa,
Słucham cię chciwie.
albo obiektywnie uważają, że jest to problem, a co jest problemik.
Tak? Go ahead.
Tak, bardzo proste rzeczy. Ostatnio zrobiłem z tego rolkę, była dużym wiralem, więc chcę przytoczyć ci te punkty i stwierdzić, czy dla ciebie też by były atrakcyjne.
Tak? Tak, śmiało.
Uwaga. Jeżeli szybko chcesz się poczuć dobrze, to nie komplikuj, tylko zrób to, co ci mówię.
Tak?
<laughs> Uwaga.
Czy mnie usłyszałeś?
Jeżeli czujesz stres, idź na spacer.
Tak.
Simple? Simple. Ludzie czują stres, są w tych takich kagańcach,
Telefon.
idź na spacer. Spacer, no to jak mówiliśmy, ma wiele benefitów dla nas.
Tak.
Jeżeli jeszcze idziesz w przyrodzie, to w ogóle. Chodzone spotkania, no nie?
Przy tobie to odkryłem.
Przekąski ruchowe. No, wątki można by mnożyć.
Przy tobie.
Czyli na stres, jeżeli poczujecie dzisiaj stres, idźcie na spacer.
Można by.
To jest do dzisiejszego dnia. Jeżeli dzisiaj będziecie mieć natłok myśli, spiszcie je. Czyli recepta na natłok myśli to spisanie.
A to już jest kolejny punkt? My spiszę, tak.
Druga recepta. Czyli to jest właśnie to, że często w głowie mielimy, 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 bo trzeba je spisać.
Second tip. Tak?
Samo spisanie już powoduje, że było okej, głębokie ćwiczenie.
Myśli mielone, powiem na swoim przykładzie, myśli mielone czasami tygodniami, po spisaniu okazuje się, że są bez sensu.
<laughs> Okej. Trzecia rzecz. Jeżeli poczujesz dzisiaj złość, posłuchaj muzyki.
Tak?
Muzyka łagodzi obyczaje.
Tylko nie takiej.
<laughs> Trzeba będzie to wyciszyć. No łagodzi obyczaje, no nie? To czasami jest taki poranek, czasem nerwowy w waszych domach.
Tak?
Puśćcie z tyłu troszeczkę muzyczki w tle. Zobaczycie, jak wszystkim się morale podniesie.
Jest taki hit, który puszczamy ostatnio w domu. Meduza Klementyna.
O mamo.
Znasz Meduzę Klementynę? Meduza Klementyna, masz zadanie domowe.
Meduza ma 99% wody.
Może dlatego.
No, proszę.
Pora łyknąć.
Woda to życie.
Czwarta sytuacja, która dzisiaj może was spotkać. Poczujecie niepokój?
Tak.
Skupcie się na tym, co możecie kontrolować. Bo niepokój często się jest związany z czymś, co jest poza naszą sferą wpływu.
Mhm.
Niepokoimy się sytuacją geopolityczną w Pakistanie. Po co zajmować się czymś, na co nie mamy wpływu? Zajmijmy się nad tym, nad czym mamy dzisiaj kontrolę.
Dokładnie, zastanówmy się nad sytuacją geopolityczną swojej chaty, bo możliwe, że tam są dużo większe zamieszki niż w Pakistanie.
Tak, i masz wtedy satysfakcję, że rozwiązałeś konflikt.
Albo je chociaż stłumiłeś.
Jeżeli poczujecie dzisiaj zmęczenie, idźcie na krótką drzemkę.
Tak.
Tak zwany power nap, żeby nie powiedzieć turbo nap. <laughs> Turbo drzemka.
Jak się skumuluje to turbo.
Turbo drzemka to jest po prostu zamknięcie oczu. O, zrobiłem. Ale power nap to wystarczy 10 minut, położycie się na sofie z głową do góry, zamkniecie oczy, już wasze ciało odpoczywa, bo nie macie tylu bodźców, nie?
Tak.
Które cały czas bombardują nas i zaczynacie drugą część dnia z zupełnie nowym softwarem.
Myślę, że można też dla mam, które mają kłopot z tym, żeby się schoryzontolować, <laughs> nawet to, że ty siądziesz i ten power nap zrobisz tak, że siądziesz i zrobisz tak.
Weź głęboki oddech.
Ja mam czasem coś takiego, stary, jak wyłączę telefon, uświadamiam sobie, że ja płytko oddycham, jak siedzę w telefonie. Rozumiesz? Czyli jest jakiś stres, który ten ekranik w tobie powoduje. Gasisz.
Tak.
Może się okazać, że czasem sobie oddychnąć wystarczy z otwartymi oczami. Jeszcze jak się zamknie.
Dokładnie, dokładnie. Jeżeli poczujesz dzisiaj przytłoczenie, ustal priorytety.
Dobrze, next one.
Często mamy przytłoczenie z zadaniami, uważamy, że ojej, nie jesteśmy w stanie wszystkiego ogarnąć, a trzeba.
Tak?
Nie, po prostu spisz priorytety. Może po prostu nie wiesz, od czego zacząć. Masz stresującą cię listę zadań.
Tak.
Spisz priorytety. Priorytet. Priorytetyzować trzeba umieć.
Tak.
Poczujesz dzisiaj smutek. Ktoś ci coś smutnego zrobi. Zadzwoń lub spotkaj się z przyjaciółmi. Proste, nie? Czasami doceniamy ludzi, którzy są obok nas. Na przykład...
Mało tego. Zwykle jak nam przychodzą smutasy, to kisimy się we własnym sosie.
Tak.
Trochę będziesz kojarzył tą albo nie, nie pójdę do niej. Miałem powiedzieć, że kiedyś się spotkał ze mną tata mojego kolegi.
Aha. No.
Miałem wtedy akurat turbo dała, ale to ci o tym opowiadałem, więc to wymontuję.
Dobra.
Nie, poszłoby to za...
Dobrze, dobrze.
Mhm.
I ostatnia rzecz, ósma.
Tak?
Jeżeli poczujecie dzisiaj brak motywacji, odłóżcie ten telefon. <laughs> Często właśnie brak motywacji bierze się z tego, że cały czas tu masz bodźce, to jest atrakcyjne, a zadanie, które masz zrobić, wydaje się przy tym totalnie nudne.
<laughs> To jest niesamowite, bo w sytuacjach innych, takich spirytualistycznych mówimy, o, bądźmy jak dzieci, bądźmy jak dzieci. A to dzieciaki nam często właśnie mówią, tata, odłóż ten telefon, albo tata, ty znowu siedzisz w ekranie. Ile z tych punktów, bo ty nam dałeś tipy nie drzemkowe, tylko jakby spacerowe, powietrzne i tak dalej, wszystkie na szczęście.
Na szczęście. Tak. No.
Ale jakby większość z nich obraca się też wokół tego,
Analogowego stylu życia trochę, no nie?
Postanowionego telefonu. Rozumiesz, że masz szkiełko do oka.
Także to jest powód, dlaczego jesteś właśnie nieszczęśliwy, prawda?
Świecące szkiełko, tak. Mhm.
Super. Dajcie znać, prosimy, w komentarzach, jakie są wasze recepty na to, aby szybko sobie wygenerować szczęście, co sprawia wam taką radość.
No, ciekawe, ciekawe.
Być może jakąś playlistę polecicie w komentarzu, którą słuchacie i tak dalej, nie?
Mhm. Bo playlista w komentarzu to było coś ciekawego.
No. Super. Tutaj macie odcinek wczorajszy, a widzimy się już jutro o 5 rano. Cześć.